<clears throat> Co on mi powie ciekawego? Oprócz to, że mi chce wylizać jaja. Trzeba się trochę uleczyć, nie? Wypić jakieś chujstwo. Szmurstwo. Napoje, napoje energetyczne.
Good job.
Dobra. Dobra.
We heard some. Maybe you can check.
Ba, ba, ba. Po chuj ja piłek od razu poziom dostał. Przeszukaj wrak helikoptera, zanieś Sinamowi znalezione zapasy.
Yeah. Look for survive.
<clears throat> Dobra, czas na wielkie kurwa. O kurwa, dwunasty poziom już, ja pierdolę. Yy, nie wiedziałem. Możliwość otwierania zamków chujowe, energia, szansa na znalezienie sprawnej broni, koszt ulepszenia, szansa na uzyskanie rzucania broni, odporność na ogień, trwałość broni to trzeba rozwinąć. Kiedy? Zwiększa się twoje zdrowie, to to chuj z tym. Szansa na knockout, szansa na znokautowanie atakującego cię przeciwnika. Działa tylko na przeciwników o tym samym lub niższym poziomie. Knockout, knockout może się przydać. Szansa na ulepszenie tego, regeneracja zdrowia. To jest co, gwałtowność. Wymaga ilość szału. Zabicie za pomocą broni jednoręcznej dodaje szału. Furię by się przydało. Będąc w furii możesz trafić dwóch wrogów jednym rzutem. Rzut, rzutu wynosi piętnaście metrów. Nie, to trzeba to rozwinąć, bo to furia, nie? O, gdy wskaźnik furii jest pełen, przytrzymaj, aby aktywować. Aktywować. B? B chyba. Dobra, teraz to. Energia. Zwiększa poziom energii. No. <clears throat> Teraz gdzie idziemy? To jest chyba na plażę, nie? Tak, na plażę? Na plażę. A chuj, samochodem na razie pojedziemy. Pojedźmy samochodem. Pojedźmy samochodem. Napraw. <clears throat> O kurwa, droga zabawka. Myślę tak sprzedać trochę rzeczy. Porządek zrobić. La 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 la. O kurwa, maczuga. Ja pierdolę, sto osiemdziesiąt siedem.
<clears throat> Jak ja tyle nie mam pieniędzy. Sprzedaj. Tak. Co tu jeszcze fajnego mam? Do sprzedania nic ciekawego. No dobra. Kij z gwoździami. Sprzedać. <clears throat> Kastet się przyda. Zepsuty. Y, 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 y. Kij łamliwy. <clears throat> Dobra, kup. No co ty? Dobra maczuga, ale nie mam pieniędzy.
Came from outer space.
Chuj tam. <clears throat> Kastet mam jakby co. Ulepszę go. Bo to dobra inwestycja. Trochę droga, ale chuj. Ale wiecie, trwało, trwałe będzie, nie? Kastet jest bardziej z natury trwalszy. Taki twardziejszy, twardy i w ogóle. Co to kurwa jest? Bank of Banoi? No konwój ten z pieniędzmi takie coś, nie? Opancerzony tak trochę bardziej niż zwykłe te ciężarówki. Którędy to jechać, kurwa? <clears throat> Czasem aż zbrzydło to jeżdżenie tym samą drogą. No i coś tam wpadło pod koła. <laughs> Pewnie trup. Co, co, co by innego wpadło? Mogłoby wpaść. Kurwa, aż do latarni mam jechać, pojebało was. No dobra, jedziemy. Czy ja będę narzekał? Nie. Otwieraj stodołę. Kurwa, otwieraj tą stodołę. To trzeba już z buta zapierdalać. <clears throat>
Where the hell did
Pokaż mi swoje zabawki.
I put that?
Dobra. Masz takie sobie zabawki. O, wytrzymałość się zwiększyła. Zajebiście. O, to biegało. Tam gdzieś się helihupa rozpierdoliła. Zaraz ją znajdziemy. Znajdziemy ją. I ją znajdziemy. Oh yeah.
Hopla. O kurwa, skąd tyle ludzi się wzięło? Ulala. A to na multi jak się gra, nie? Tyle ludzi może być maksymalnie. I każdy chyba każdą inną profesją, czy coś takiego. Znaczy, każdy inną profesją. Wow, ale przystojniak. <laughs> Aż strach się bać. <clears throat> Dobra, trzeba rzucić chyba w to coś, nie? Tylko czym? Ty, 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 dobra, tym. No kurwa, bez jaj. Jeszcze ci mało? No. Dupcie ci rozerwało. No i o to chodziło. Bo miało rozerwać ci dupę. Tu zaraz jakiś chuj wstanie. O, dziwne. Podejrzana sprawa. Hopla, hopla. Co jest chuju? Przeżyłeś, komandos?
It is fortunate you came along. My name is Nick. We before we
Dobra, dobra, bla, bla, bla. Prowadź do bunkru.